Ten dzień jest dniem szczególnym dla Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dla SLD jako partii, która walczy o równouprawnienie, która walczy o godne traktowanie wszystkich obywateli, która walczy o to, aby nie były łamane prawa pracownicze. Ale oprócz dzisiejszego święta, święta Dnia Pracy, dziś obchodzimy również siódmą rocznicę wejścia Polski do Unii Europejskiej. Od dziś to również dzień beatyfikacji Jana Pawła II. Dlatego wszystkim, którzy odpowiedzieli na nasz apel i są tutaj z nami, aby ponad podziałami politycznymi złożyć wiązanki pod pomnikiem na Placu Wolności, bardzo serdecznie wszystkim w naszym imieniu dziękuję.